Jak podwyżki stóp procentowych wpływają na ocenę poszczególnych branż ze strony inwestorów? O tym będę rozmawiał z Łukaszem Wardynem, dyrektorem C M C Markets. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Najłatwiej byłoby stwierdzić, że pozytywnie odczuwają to banki, których kurs akcji wzrósł. Ale to chyba nie jedyna branża, którą cieszy podwyżka stóp procentowych.
Ale jedna z niewielu, no głównie banki i generalnie instytucje finansowe. Natomiast no cała, cała reszta i większość sektorów jednak chciałaby te stopy procentowe mieć zdecydowanie na niższych poziomach.
Zapewne to też zależy od tego, w jakim stopniu firmy korzystają z finansowania zewnętrznego, bo jak ktoś w niewielkim stopniu korzysta z kredytów, no to zmartwienie ma mniejsze.
No na pewno jest grupa firm, ale jednak niewielka, która ma pokłady gotówki zamrożone, więc no wyższe stopy procentowe będą oznaczały wreszcie, że pojawi się z tych, z tej gotówki zamrożonej w firmie jakaś rentowność, no ale ona i tak będzie niższa niż inflacja i tak inwestorzy oczekują dynamicznego rozwoju od spółek i dynamicznego wykorzystywania pokładów takiej gotówki, więc no oprócz właśnie sektora finansowego no niewiele takich spółek jest, które, które będą korzystać na wyższych stopach procentowych. I faktycznie te spółki, które są uzależnione od finansowania w jakikolwiek sposób, no to będą cierpieć.
Czy firmy nowych technologii będą też w tym gronie, które, których sytuacja będzie trudniejsza, tak?
Na pewno te firmy, które bardzo mocno się właśnie finansują i potrzebują dużej dźwigni do, do dynamicznego rozwoju, takie właśnie jak między innymi firmy nowych technologii, biotechnologii, wszelkiego rodzaju startupy w różnej, w różnej, w różnym stadium, no one, one będą miały trudniej. Na pewno też spółki z sektora nieruchomości, te, które właśnie potrzebują do swojej działalności dużej, dużego finansowania, a szczególnie w, w zakresie nieruchomości biurowych, komercyjnych, mniej mieszkaniowych, no to tam jednak to finansowanie jest kluczowe i firmy deweloperskie z tego sektora, one starają się mieć taki właśnie zdywersyfikowany portfel kredytowy. To nie tylko jest finansowanie bankowe, ale również własnych obligacji. No i widzimy, że te oferty obligacji korporacyjnych, szczególnie z firm deweloperskich, w ostatnim czasie, w ostatnich kilku, czterech, pięciu miesiącach pojawiają się i tam powyżej czy trzymiesięcznego, czy sześciomiesięcznego wyboru, w zależności od oferty, no to spółki deweloperskie są w stanie powyżej tych wartości nawet cztery, cztery i pół czy, czy nawet pięć, pięć punktów procentowych więcej płacić, więc widać, że są w stanie zaakceptować nawet tak wysoki koszt finansowania, ale tak jak mówię, to jest tylko, to jest tylko część, większość to będzie kredyt bankowy.
Czy taką reakcję inwestorów widać o wiele bardziej na warszawskiej giełdzie niż na przykład na Wall Street?
Myślę, że nie widać tego, a, a, ale może, może być widać, no bo cały czas na Wall Street, nawet jeżeli, jeżeli mamy zapowiedzi Fedu, one już częściej już materializuje i dalsze zapowiedzi, apetyty inwestorów, analityków, żeby, gdzie te stopy powędrują, no to jednak cały czas mówimy o względnie niewielkich wartościach. W Polsce i w krajach Europy Środkowej i Wschodniej to naprawdę już są wysokie wartości i też te docelowe wartości stóp procentowych, na przykład u nas, jeżeli mówimy o pięć czy pięć i pół procent, to są naprawdę już wysokie wartości, ale tego u nas nie widać. Ja myślę, że inwestorzy zaczynają kombinować w ten sposób, że w trzeci, czwarty kwartał to może być szczyt wzrostów inflacji i ona zacznie zawracać i nie, nie wróci pewnie szybko do jakichś akceptowalnych na przykład przez N B P poziomów, ale że to będzie pierwszy, pierwszy punkt optymistyczny i być może inwestorzy są w stanie wytrzymać ten okres bardzo wysokich stóp procentowych i zadowoli ich tylko właśnie ten, ten moment już dojścia do maksymalnego poziomu i odwrócenia. Może to być zgubne, ale tak obserwując rynki, to mam takie wrażenie.
A patrząc na ten problem w kategorii skłonności do ryzyka, czy ta skłonność do ryzyka będzie się osłabiać wraz z podwyżkami stóp procentowych?
Powinna. Myślę, że może w Stanach Zjednoczonych nie aż do tego stopnia, bo to nie są takie wartości, ale w Polsce no, powinna i ta, to nie tylko może być skłonność do ryzyka, ale również na przykład na rynku mieszkaniowym, no to może zadziałać w dwie strony, czy jednocześnie dla po stronie, po stronie tych, którzy finansują zakup mieszkania kredytem, mają mniejszą zdolność, popyt będzie w związku z tym zdecydowanie mniejszy, szczególnie na te większe mieszkania, wyjątkowo w dużym udziale finansowane kredytem. No tutaj można oczekiwać, już, już to widać, to owszem, deweloperzy za-, spróbują zaklinać rzeczywistość, ale to widać, ten popyt jest zdecydowanie mniejszy, będzie jeszcze mniejszy. Do tego właśnie te zakupy gotówkowe, Gdy, in, gdy ci, którzy kupują mieszkania za gotówkę, zauważą, że ceny przestały rosnąć, a do tego są możliwości stałego dochodu bezpiecznego o rentowności nawet wyższej niż na mieszkaniach, no to też może to mieć wpływ. Więc i natomiast na, jeżeli chodzi o rynek giełdowy, no to pamiętajmy o tym, że te wyniki z dywidend z niektórych spółek płacących, no te, te wartości mogą być dalej atrakcyjne i do tego wszystkiego, jeżeli nie będzie eskalacji tego konfliktu zbrojnego, jeżeli jeszcze przez, przez jakiś okres uda się utrzymać wzrosty na naszej giełdzie, no to mogą rosnąć apetyty na, na powrót do takiej długoterminowej hossy i wtedy wchodzi to takie nastawienie i oczekiwania spekulacyjne i, i te wysokie stopy procentowe relatywnie mogą nie mieć znaczenia dla inwestorów, mogą chcieć ryzykować więcej.
O tym, jak podwyżki stóp procentowych zmieniają gospodarkę, rozmawiałem z Łukaszem Wardynem, dyrektorem C M C Markets. Dziękuję za rozmowę, panie dyrektorze. Miłego dnia.
Dziękuję.